Zastanawialiście się kiedyś z jakich pomysłów zrezygnowali twórcy tworząc minecrafta? Na pewno były projekty, które zostały przez twórców omówione i opracowane, jednak po namyśle ostatecznie odrzucone. Dziś przedstawię wam listę 20 rzeczy, które mogłyby znaleźć się w naszej grze, jednak z pewnych przyczyn prac nad nimi zostały anulowane. Jeśli materiał ci się spodoba, zostaw łapkę w górę i komentarz, a pojawi się następny film, w którym dostarczę wam kolejną dawkę takich ciekawostek. No to lecimy! Koralowiec Notch pracował nad rozwinięciem bajomu oceanu, planował dodać koralowce, które będą miały dookoła siebie cząsteczki małych rybek. Prace zostały wstrzymane po tym, kiedy Notch nie potrafił wymyśleć tekstury do bloku koralowca. Czy rzeczywiście był to główny powód anulowania prac? Nie wydaje mi się. Oceany dzięki rafie koralowej mogłyby dziś wyglądać zupełnie inaczej, a na pewno znacznie ciekawiej. Wieloryby. Wieloryby w Minecraft'cie? Owszem. Not programując Minecraft'a wersji alfa wspomniał o wielorybach, które będą pływać w oceanach na naszej mapie. Miały być to największe moby w całej grze. Nie znamy jednak dokładnych wymiarów, dropu, czy nawet wyglądu moba. Wieloryby zostały ostatecznie zastąpione kałamarnicami. Niewykluczone, że jeszcze je ujrzymy w nadchodzących wersjach gry. Nieużyte mikstury Co jak co, ale mikstur w Minecraft'cie mamy całkiem sporą ilość. Szeroki wachlarz efektów może pomóc nam znacznie szybciej się zdrowić bądź pokonać wroga. Zapewne nie wiedzieliście, że planowano dodać jeszcze 17 rodzajów innych mikstur, które nie zostały zaimplementowane do gry. Jak myślicie, jakie mogłyby wywołać efekty? Oto lista nazw mikstur, które nie zostały dodane. Czysta mikstura rozproszona mikstura, naturalna mikstura, rzadka mikstura, mikstura partactwa, gładka mikstura, słodka mikstura. Jowialna mikstura, czarująca mikstura, wytworna mikstura, serdeczna mikstura, musująca mikstura, mocna mikstura, zjełczała mikstura, cierpka mikstura, obrzydliwa mikstura i śmierdząca mikstura. Dymki wieśniaków. Do Minecrafta planowano dodać system konwersacji między wieśniakami. Nad ich głowami miałyby pojawiać się dymki z obrazkami, które są tematem ich rozmów. Jak myślicie, o czym mogliby gawędzić? Napiszcie: Fioletowe strzały. Zapomniana tekstura strzały przez graczy. Fioletowa strzała była niegdyś przypisana do szkieletów. Nie znajdziemy już jej w plikach gry. Fioletowej strzały nie mogliśmy podnieść. Kołczan. Przedmiot używany do magazynowania większej ilości strzał niż 64 sztuki na stack. Został usunięty, ponieważ Dinerbun stwierdził, że strzały w ręce są bardziej naturalne. Nie rozumiem zbytnio decyzji programisty, jednak wraz z wersją 1.8 grafika z plików gry została już ostatecznie usunięta. Pulpit. Stojak dla książek to projekt realizowany przez Dinerbun. To jak mogliśmy wyposażyć w wybraną książkę, a podchodząc do pulpitu, książka zapewne otwierałaby się, jak to działa w stole do zaklinania. Programista onolowo projekt napotykając problemy podczas implementacji niestandardowego bloku do gry. Dinerbun wspomniał jednak, że pulpit może znaleźć się w późniejszych aktualizacjach. No ciekawe. Meble. W wersji w plika gry pojawiły się tekstury krzesła i stołu. Notch kilkukrotnie wspomniał o dodaniu mebli do gry, jednak te nigdy nie zostały zaimplementowane do rozgrywki. Z niepotwierdzonego źródła wiem również, że nocz planował nawet Furniture Update, czyli aktualizację z meblami. Jak myślicie, czy do Minecrafta zostaną dodane kiedyś meble? Piszcie. Barwione deski. Miały zostać dodane do gry jeszcze w aktualizacji wraz z barwnikami. Po zapytaniu społeczności, czy chcieliby otrzymać możliwość barwienia DESEK, odpowiedź była prawie jednogłośna, 80% była za. Dinerbun jednak porzucił ten projekt, wprowadził jednak możliwość barwienia utwardzonej gliny. Latarnia. O latarniach było bardzo głośno już w 2010 i 2011 roku, kiedy to twórcy zapowiadali wielką zmianę. Od przyszłej aktualizacji pochodnie miały gasnąć i nie być już stałym źródłem światła. Gracze obawiali się tej zmiany, ponieważ stałe źródło światła w postaci latarni było dość trudne do skraftowania. Nocz ostatecznie zrezygnował z pomysłu dodania latarni. Wagonik z dozownikiem. Redstone Update miał przynieść jeszcze kilka innych nowości, jednak z części z nich zrezygnowano. Wagonik z dozawnikiem nigdy nie został zaimplementowany do gry, choć możemy znaleźć go w modyfikacjach tworzonych przez społeczność. Jak myślicie, czy taki dozawnik przydałby się w naszej grze? Jeśli tak, to do czego? Mechanika ścinania drzew. Nocz planował dodać możliwość ścięcia całego drzewa niszcząc tylko jeden blok drzewa u jego nasady, albo raczej podstawy. Planowany był również blok gałęzi, który znajdowałby się w koronie drzew. Nie mogę go sobie jednak wyobrazić, jak myślicie, jak mógłby wyglądać taki blok gałęzi. Tryb Captured Flag. Nowy tryb rozgrywki planowany jako dodatek do trybu wieloosobowego. W grze uczestniczyłyby dwie drużyny, których zadaniem będzie zdobycie flagi przeciwnika. Wstępnie planowano dodać ten tryb wraz z premierą gry na Xbox, jednak projekt nigdy nie został zrealizowany. Mała piwonia. Nigdy oficjalnie nie dodany do gry kwiat. Jeb zaprezentował nam tylko jeden zrzut ekranu, na którym to postać trzyma w ręce omawiany kwiat. W wersji gry, w którą możemy aktualnie grać, znajduje się duża piwonia na dwie kratki wysokości. Tekstura śladów. Od pewnego czasu w plikach gry znajduje się tekstura śladów w naszej postaci, która nigdy nie została oficjalnie zaimplementowana do gry. Funkcję tę możemy uruchomić za pomocą kilku prostych komend. Ryby. Ryby miały zostać dodane do gry jako pasywny mob do aktualizacji Halloween Update, kiedy to mogliśmy po raz pierwszy eksplorować zakątki Nederu. Niestety rybo została dodana tylko jako przedmiot, i nie wiadomo dlaczego prace nad rybą zostały wstrzymane. Panda. Dinerbun wspomniał w swoim tweetie o pracach nad nowym mobem, Pandą. Napotkał on jednak problemy z animacją oraz wyglądem całego moba. Czy możemy liczyć na to, że pandy pojawią się w grze po aktualizacji 1.10? które to możemy w końcu podziwiać niedźwiedzie polarne? Pory roku. MaineCon 2013 to właśnie tam dowiedzieliśmy się o planowanych porach roku, które zmieniałyby kolor liści i trawy. Wspomniano również, że pory roku mogą działać w rzeczywistym czasie. Co o tym myślicie? Osobiście uważam, że to naprawdę dobry pomysł i czemu twórcy z niego zrezygnowali? Czerwone smoki. Planowany mob, o którym poinformował społeczność noc. Już w 2011 roku zostały one oficjalnie zapowiedziane. Miały być znacznie łagodniejsze od Smoka Kresu i trochę od niego mniejsze. Smoki miały pojawiać się w wersji 1.7.2, jednak jak dobrze wiemy nie pojawiły się. Czy jeszcze ujrzymy te smoki? No ciekawe. Tajemniczy mob. Podczas Myconu 2015, Jeb wspomniał o pracach nad nowym mobem, który byłby w stanie kamuflować się, wtapiając się w otoczenie. Dla przykładu, podczas spoczynku mógłby zamienić się w blok, na którym stoi. Prace zostały jednak wstrzymane na rzecz programowania Shulkera. Jeb jednak poinformował społeczność, że projekt nie jest ostatecznie anulowany. To już wszystkie ciekawostki, które chciałem wam dziś przedstawić. Jak widzicie Minecraft mógłby wyglądać dziś zupełnie inaczej. Jeśli chciałbyś kolejny odcinek zostaw łapkę w górę i napisz czy wiedziałeś o wszystkich przedstawionych tutaj ciekawostkach. Zapraszam was również na odcinek u Angulara, w którym znajdziecie 10 dodatkowych ciekawostek na temat odrzuconych i anulowanych, a może i nawet planowanych projektów twórców gry. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!